Kreatywne Pisanie. Jak napisać bestseller. Rozdział siedem. Marketing i promocja. siódmego kwietnia. Organizowanie wydarzeń promocyjnych. Zagadnienia. siedem kropka cztery kropka jeden Rodzaje wydarzeń promocyjnych. siedem kropka cztery kropka dwa Planowanie wydarzenia. siedem kropka cztery kropka trzy Promocja wydarzenia. siedem kropka cztery kropka cztery Przebieg wydarzenia. siedem kropka cztery kropka pięć Narzędzia i technologie. siedem kropka cztery kropka sześć Po wydarzeniu. Organizowanie wydarzeń promocyjnych to kluczowy element strategii marketingowej dla książki. Dobrze zaplanowane i przeprowadzone wydarzenia mogą przyciągnąć uwagę potencjalnych czytelników, zbudować więź z już istniejącą publicznością oraz zwiększyć rozpoznawalność autora. Poniżej znajduje się szczegółowy przewodnik na temat organizacji takich wydarzeń. Spotkania autorskie, osobiste spotkania z czytelnikami w księgarniach, bibliotekach czy innych lokalach. To doskonała okazja do podpisywania książek, rozmów i budowania relacji z fanami. Webinaria i wydarzenia online. W dobie cyfryzacji, organizowanie wydarzeń online staje się coraz bardziej popularne. Możesz prowadzić prezentacje, czytać fragmenty książek, prowadzić dyskusje na temat procesu pisania lub omawiać główne tematy książki. Warsztaty pisarskie. Możesz organizować warsztaty, które pozwolą uczestnikom rozwijać umiejętności pisarskie. Tego rodzaju wydarzenia mogą przyciągnąć ludzi, którzy są zainteresowani pisaniem i twórczością literacką. Konkursy i giveaway. Organizowanie konkursów, w których nagrodą będzie Twoja książka, może zwiększyć zaangażowanie społeczności. Uczestnicy mogą dzielić się swoimi przemyśleniami na temat książki lub tworzyć własne opowiadania. Określenie celu. Zdefiniuj, co chcesz osiągnąć, organizując wydarzenie. Czy chcesz zwiększyć sprzedaż, zbudować relacje z czytelnikami, czy może zdobyć nowych fanów? Jasny cel pomoże w dalszym planowaniu. Wybór daty i lokalizacji. Zdecyduj, kiedy i gdzie odbędzie się wydarzenie. Upewnij się, że termin jest dogodny dla Twojej grupy docelowej. W przypadku wydarzeń online, rozważ strefy czasowe uczestników. Budżet. Przygotuj budżet, który uwzględni wszystkie wydatki związane z organizacją wydarzenia, takie jak wynajem miejsca, materiały promocyjne, catering, jeśli potrzebny, oraz wszelkie inne koszty. Media społecznościowe. Wykorzystaj swoje konta na platformach takich jak Facebook, Instagram i Twitter do promowania wydarzenia. Utwórz wydarzenie na Facebooku, aby ułatwić śledzenie oraz przypomnienia dla uczestników. Strona internetowa i newsletter. Umieść informacje o wydarzeniu na swojej stronie internetowej oraz w newsletterce. To świetna okazja, aby dotrzeć do osób, które są zainteresowane Twoją twórczością. Współpraca z lokalnymi mediami. Zgłoś się do lokalnych gazet, stacji radiowych czy blogów literackich, aby zyskać dodatkową promocję. Możesz zaprosić dziennikarzy na wydarzenie, aby opublikowali relacje. Agenda. Przygotuj szczegółowy plan wydarzenia, który uwzględnia czas na różne aktywności, takie jak prezentacje, pytania i odpowiedzi, a także czas na networking. Interaktywność. Zachęcaj uczestników do zadawania pytań, dzielenia się swoimi przemyśleniami oraz angażowania się w dyskusję. Interakcja z publicznością sprawi, że wydarzenie będzie bardziej wartościowe. Materiały promocyjne. Przygotuj materiały, które będą dostępne dla uczestników, takie jak ulotki, zakładki czy próbki książek. To pomoże w dalszej promocji po zakończeniu wydarzenia.
Platformy do organizacji wydarzeń online, narzędzia takie jak Zoom, Google Meet czy Microsoft Teams są świetnymi opcjami do organizowania wydarzeń online. Umożliwiają interakcję z uczestnikami oraz udostępnianie prezentacji. Narzędzia do promocji, aplikacje do zarządzania mediami społecznościowymi, takie jak Buffer czy Hootsuite, mogą pomóc w planowaniu i publikacji postów promujących wydarzenie. Zapisy i rejestracja. Skorzystaj z platform do rejestracji, takich jak Eventbrite czy Meetup, które ułatwią uczestnikom zapisanie się na wydarzenie oraz będą przydatne w zarządzaniu listą uczestników. Podsumowanie. Zrób podsumowanie wydarzenia, zbierz opinie uczestników i oceniaj, co się sprawdziło, a co można poprawić. Możesz również rozważyć stworzenie krótkiego raportu, który udostępnisz swojej społeczności. Zarządzanie relacjami. Utrzymuj kontakt z uczestnikami poprzez e-maile lub wiadomości na mediach społecznościowych. Dziękując im za udział, możesz również przypomnieć o swojej książce lub innych nadchodzących wydarzeniach. Dalsze promocje. Wykorzystaj materiały z wydarzenia, takie jak zdjęcia czy nagrania, do dalszej promocji na swoich kanałach społecznościowych oraz stronie internetowej. Organizacja wydarzeń promocyjnych wymaga staranności i planowania, ale może przynieść ogromne korzyści w postaci większej liczby czytelników oraz zbudowania silnej społeczności wokół Twojej twórczości. Wykorzystując powyższe strategie, możesz stworzyć angażujące i efektywne wydarzenia, które pomogą Ci w osiągnięciu sukcesu jako autora. Kreatywne Pisanie. Jak napisać bestseller? Rozdział siedem. Marketing i promocja. siódmego kwietnia. Organizowanie wydarzeń promocyjnych.